Witam Cię serdecznie na kanale Tarot Sivljana. Z tej strony Iwona. Poprzedni kanał, jeszcze aktywny, to IWI Tarot. Są tam prognozy miesięczne dla każdego znaku zodiaku i tygodniówki. Z przyczyn technicznych byłam zmuszona założyć nowy kanał, bo tak naprawdę fajnie mi się rozmawiało z osobami, które subskrybowały kanał IWI Tarot, odzywały się do mnie na skrzynkę pocztową, robiły również zamówienia. Także naprawdę szkoda, że po prostu tamte, no to wszystko muszę zostawić. Zacząć właściwie od początku. Mam nadzieję, że osoby, które subskrybowały kanał IWI Tarot, przejdą tutaj do Sylwiany. No tak. <laughs> A nowe osoby, mam nadzieję, że przekonają się do mnie. Tym bardziej jak będą w jakimś problemie. Będziesz na przykład chciał zobaczyć, co Cię czeka w przyszłości. Może masz jakiś problem w miłości, w pracy lub w finansach. Szukasz wskazówek. Trafiłeś czy trafiłaś w bardzo dobre miejsce. <laughs> Bo tutaj właśnie do mnie, na kanał Tarot Sylwiana. Liczę, że też czytania Ci się spodobają, że zechcesz skontaktować się ze mną na adres e-mailowy sivtarot@gmail.com. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, o lajki, komentarze i udostępniajcie moje czytania. Oczywiście tylko wtedy, kiedy faktycznie będą się Wam podobały. Mam nadzieję na rzeczywiście fajny kontakt z Wami. Do usłyszenia. Sylwiana.